Kłótnia o kickoboty.
Nie, źle to robisz. Włóż ten kawałek tam, a tamten tutaj.
O!
Daj, pomogę ci. A w zasadzie po co ci ten robot?
Roboty są genialne! Można im kazać zrobić wszystko. Mogą gotować jedzenie, a nawet sprzątać zabawki.
O!
O, czy potrafią też sprzątać gniazda?
Potrafią wszystko. Juhu! Jest tam kto? O, cześć! Chcecie się z nami pobawić? Wybacz, Olu, ale budujemy robota.
Robota?
Hmm, tak jakby. Chciałbym mieć prawdziwego robota. Albo jeszcze lepiej, prawdziwego kickobota.
To pestka. Nie martw się. Zrobię ci wspaniałego kickobota.
Pomogę ci! Lubię tworzyć! Chodźmy, pora wziąć się do pracy.
Ups!
Jak roboty się poruszają?
<laughs> O tak. <laughs>
Patrz, Bruno, będę nim kierował dzięki samochodzikowi.
A z mojej starej lalki zrobimy mu buzię.
Ale będzie zabawa.
A, co ty wyprawiasz?
Upiększam robota.
Wcale nie, psujesz go. Z tymi wszystkimi ozdobami nie będzie działał.
Będzie.
A ty jak uważasz?
Ja y, to w sumie to nie wiem. O, oboje macie dobre pomysły.
Nie mogę się doczekać mojego kickobota.
Przestań, wszystko psujesz.
Ojej!
Poprawiam go tylko.
To mój kickobot.
Szybko! Zobaczmy, co tam się dzieje.
U, a, puszczaj!
Stop! Co wy robicie?
O, dobrze, że jesteście. Powiecie nam, kto ma lepsze pomysły.
Tak, bo Bruno nie może się zdecydować. O, to mi się podoba. I to też jest świetne. To będzie najfajniejszy kickobot na świecie.
Ale czyj pomysł jest lepszy?
Są równie dobre. Nie mogę się doczekać robota.
Ale, ale ona go psuje.
Przez Filipa jest brzydszy.
Nieprawda. Zobaczymy, kto ma rację. Zrobię własnego kickobota.
Ja też.
Bruno, pomożesz mi?
Potrzebuję twojej pomocy.
Ojej, to nie będzie przyjemne.
E, nie martw się, znam się na kickobotach.
Ekstra. Dobra, rzuć na to okiem. I co myślisz?
A, o, a, jest strasznie brzydki.
O!
Czy możesz go upiększyć? Hmm, wiem, czego ci trzeba. Zaraz wracam.
Bruno!
Cześć, Filipie. Jak ci idzie?
Dziubek chce, żebym upiększył kickobota, ale nie wiem jak. Pomożesz mi?
O, e, o, nie, nie mogę.
Dlaczego?
Jeśli ci pomogę, to nie będzie fair wobec Oli. O, nie pomogę żadnemu z was. Przepraszam.
O.
Tada! Popatrz na te pióra. Ua, teraz twój kickobot będzie tak piękny jak ja.
E, dziękuję. Czy Kicek lubi pióra?
No jasne. Kicek lubi dużo różnych rzeczy. Swój hamak, słodycze, no i oczywiście Rosie. Jeśli dodasz je do kickobota, to Kicek na pewno będzie zachwycony.
Skoro tak mówisz... Ech, może pomysły Oli nie były takie złe.
Ach, nie powinien opadać. Ach, Filip lepiej uruchamia roboty. Jesteś pewien, że nie możesz mi pomóc?
Przykro mi, Olu.
A więc, z czym masz problem?
Mój kickobot jest za miękki.
Aha, to jest jak budowanie gniazda.
Serio?
O tak, nie ma nic gorszego niż za miękkie gniazdo. Trzeba wtedy ułożyć twarde gałązki dookoła, żeby się nie rozpadło.
O, dzięki, dzióbku. Ha, może jeśli przestawię te dwie części? Już! Ha, jednak pomysły Filipa nie były takie złe. O, Rosie! Teraz będziemy mieli dwa kickoboty. Popatrz!
Oczywiście nigdy w życiu nie poradziliby sobie bez dzióbka.
Naprawdę? Ależ to ekscytujące! Ahem. Jesteście gotowi? Trzy, dwa, jeden.
Już!
Tada!
O, hurra!
Ha! Nie widzieliście jeszcze wszystkiego! Patrzcie!
O nie, tego nie było w planie!
E, e, o, oczywiście w tym akurat mu nie pomagałem.
Świetny! <laughs> Cudowny! Poczekaj, aż zobaczysz, jak mój się rusza. Patrz! Do przodu! Dalej! No już! Nie! Jedziesz w złą stronę! Zatrzymaj się!
Pomogę ci! Kickobocie, wkrocz do akcji!
<laughs> To gilgocze! <laughs>
O, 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 chyba powinienem był im pomóc.
E, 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 psi!
O! O! Mój kickobot się zepsuł!
Mój też. Teraz nie mamy już żadnego.
O nie! To najlepsze kickoboty, jakie prawie miałem. Przykro mi.
Mi też.
Powinniśmy porozmawiać i wspólnie coś zbudować. Wybacz, Filipie.
Wybacz, Olu.
O, nie martwcie się. Ej, pamiętacie, jak naśladowałem robota? Ups.
Właśnie wpadłam na pewien pomysł. Wiem, jak zrobić robota, który będzie słuchał poleceń i się nie zepsuje. Ej, nie podglądajcie! To jest ściśle tajna akcja. Operacja Super Kickobot.
Uwaga, uwaga! Pora zobaczyć Super Kickobota. Podnieś zasłonę.
Tada!
Ojej!
Ojej!
Do przodu! Obkręć się!
<laughs> Na jednej nodze! <laughs> Super! <laughs> To najlepszy kickobot na świecie! Nazywam się Olobot, miło was poznać! <laughs> W lewo, w prawo, podnieś ciasteczka! Przynieś mi je, proszę! <laughs> Uwielbiam Rosie Bota! Ale chyba jednak wolę prawdziwą Rosie.
<laughs> Nawet jeśli nie zawsze robi to, czego chce.
Nie lubię przemądrzałych królików.
Ej, Rosie! Proszę! <laughs>
Jak Filip dostał skrzydła.
Co on zamierza zrobić? Filip zachowuje się tak dziwnie.
Pokaż, niech spojrzę. <laughs> Wygląda tak, jakby uciekał przed rozwścieczonymi pszczołami.
Nie, wydaje mi się, że on próbuje być cool.
A co jest cool w machaniu rękami niczym zwariowany motyl? Chodźmy się tego dowiedzieć.
Najpierw chcę się dowiedzieć, co było w tym pudełku, które ktoś zostawił pod naszymi drzwiami rano.
Dla Rosie i Kicka. Ale nie jest napisane od kogo. Hmm.
Co może być w środku?
Pom, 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 pom. Ho, ho. Rosie i Kicek pokochają mój prezent. Nie każdego dnia ktoś daje ci twój bardzo szczęśliwy o, kamień. Ojej, zapomniałem włożyć go do pudełka. O.
Musi być jakiś sposób, żebym to zrobił.
Ra! Zrobił co?
A?
Co próbujesz zrobić znów?
O, cześć, dzióbek. Próbuję latać.
Latający Filip!
Kiedy skończysz?
Latanie to sztuka. Coś, o czym ja wiem praktycznie wszystko. A teraz wstań. Podnieś swoje ręce i zamknij oczy.
Okej.
A teraz szybuj, mały ptaszku, wzbij się w powietrze, poczuj tą bryzę i wznoś się w chmury. Nurkuj z jaskółkami. Brr, brr, uważaj na drzewo!
Okay. Au!
Problem twój w czym innym tkwi.
Czyli w czym?
Wyraźnie brakuje ci skrzydeł.
Och, zauważyłeś.
Au!
Y, co ty robisz?
My magiczne pióra weź i ku przejrzystemu niebu leć. Ra! O tak, Filip, już czas latać!
Wow! Um.
Czas się ruszać. Machaj, machaj! Czy czujesz tą magię, Filip?
Nie, ale czuję się głupio. Wow! Wow! Ach.
Znalazłaś coś na dnie?
Nie. To zabawne. Filip siedzi na naszych kwiatkach teraz.
I wygląda na bardzo zrezygnowanego.
Chyba przyszedł najwyższy czas dowiedzieć się, o co chodzi. Cześć, Filip.
Och, cześć, Rosie. Kicek.
Co tam?
Hmm, wszystko, czego chcę, to latać. Czy proszę o zbyt wiele?
Może?
Użyłem nawet magicznych piór dzióbka, ale nie są dobre. Nie mogę się oderwać od ziemi. Ugh.
O, może po prostu nie jesteś stworzony, żeby latać.
Myślę, że Kicek ma rację.
Świetnie.
Ale to nie oznacza, że nie możesz próbować. A my ci pomożemy. Prawda, Kicek?
Tak? O, o, o tak! Tak, pomożemy!
Cześć, Rosie. Kicek. O nie. Jak ja teraz im dam mój szczęśliwy kamyk?
Dobrze, Filip. Wyżej! <laughs> Wyżej!
Machaj mocniej! Mocniej!
O, macham! Macham! Ugh, ugh, ugh. To nie działa. Jestem wykończony.
Aha, wiem. Spróbujmy na wzgórzu.
Phew.
O, o, Rosie. Kicek. O, o.
Jesteście pewni, że tym razem się uda?
Prawie na pewno.
Powodzenia, Filip. Myślę, że ci się przyda.
Nadchodzę!
Tak!
O!
Filip!
O, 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 o,
Filip, jesteś cały?
Nic mi nie jest.
o, żeby tak wszyscy stali w bezruchu.
Musi być jakiś sposób, abyś mógł latać.
Jedyne co umiem, to się przewracać, nie latać jak ptak.
Szkoda, że nie masz skrzydeł jak samolot.
Kicek! Jesteś geniuszem!
Ble!
W takim razie chodźcie.
Dokąd?
Zrobić Filipowi skrzydła. A teraz moment, na który wszyscy z was czekali. Kicek, proszę. Przedstawiam wam Filipa, chłopca, który lata. Gotowy, Filip?
Gotowy!
O, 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 stać!
Co się stało, Bruno?
O, o, czy o, otworzyliście już prezent?
On był od ciebie?
Ale on był pusty.
Wiem, wybaczcie. To miało być w środku.
O, jest cudowny.
To mój szczęśliwy kamyk, żeby wszystko, co robisz, wychodziło dobrze. Do tego właśnie służy szczęśliwy kamyk.
Dziękuję, Bruno. Z twojego pudełka wyszły super skrzydła Filipa. A teraz z tym szczęśliwym kamykiem jego pierwszy lot musi się udać. Powodzenia, Filip!
Gotowy!
Trzy, dwa, jeden.
Trzy, dwa, jeden.
Wow! Filip dostał skrzydeł.
Haha! Ja latam! Ja latam! Haha, hej!
Ho, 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 to mój szczęśliwy kamień.
I moje magiczne pióro.
Dobra robota, Filip.
Umiesz latać!
Wszystko dzięki wam, kochani! Ha, ha, ha! Ha, ha, ha!
Rosie?
Tak, Kicku?
Gdybym był pchłą, ale takiego samego rozmiaru jak teraz, mógłbym skakać aż do księżyca.
Ciekawy fakt.
Ale pomyśl, jaki duży musiałby być pies, na którym bym siedział.
Bardzo duży.
Ogromny! Ale wtedy co z budą dla psa? Byłaby gigantyczna! Rosie?
Tak, Kicku?
Nie chcę być gigantyczną pchłą, Rosie.
<laughs> Nie sądzę, że ci się to przytrafi. <laughs> Dobranoc, Kicku.
Dobranoc, Rosie. Chciałbym być gigantycznym królikiem za to.